Wyszedłem dziś z książki, by poznać was. Wychwytuję talenty i umiejętności, żebyś wiedział, co masz robić w swojej codzienności. Talencik, talencik, to właśnie ja. Wyszedłem dziś z książki, by poznać was. Po cichutku podpowiadam, jaki zawód jest dla ciebie. Może kiedy będziesz duży, ta wiedza ci posłuży. Talencik, talencik, to właśnie ja. Wyszedłem dziś z książki, by poznać was. Talencik, talencik, to właśnie ja. Wyszedłem dziś z książki, by poznać was. Mamy to! <laughs>